Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiejszy odcinek rozpoczniemy sobie od trzech player picków, jeden z trzech 84+, ale dzisiaj nie będziemy grali Division Rivals, nie będziemy grali kwalifikacji do FUT Champions. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie draft. Będę starał się po prostu złożyć jak najlepszy draft. Nie wiem, czy zrobimy jeden, czy kilka, zależy jak pójdzie nam granie potem tego draftu. Dlatego postanowiłem, że dzisiaj zagramy sobie draft, ponieważ tak jak mówiłem, potrzebuję przebudowy składu. Po prostu chcę zagrać jakąś kartą, którą mógłbym powiedzmy potem widzieć u siebie w składzie. No dobra, także bez zbędnego przedłużania, pierwszy player pick 84+, zobaczmy, o jaka tragedia, Gorecka 85, najlepszym trafem z tego pika. Dajcie mi chwilkę, zrobię sobie drugiego. Okej, tak zobaczmy, co będzie kryło się w drugim player picku 84+, okej, już lepiej, Casemiro 89, super karta pod przepałkę w SBC. Oczywiście ostatni player pick. Dobra, może w tym trzecim player picku, jak to mówią, do trzech razy sztuka, pojawi się karta niebieska, jakiś tots za 20 tysięcy byłoby super, no level 87 to nie jest najgorszy traf. No dobra, przejdźmy teraz do ułożenia draft. Zaczynamy z pierwszym żetonem draftu. Też nie chcę wybierać formacji, którą gram powiedzmy jakoś często. W sumie nigdy nie grałem formacją 4-3-1-2 tak na poważnie, także myślę, że w tym drafcie możemy sobie taką właśnie formacją zagrać. Zobaczmy, kto będzie kapitanem. Matko Boska, jak dramat. No weźmiemy sobie, nie wiem, Dembele. Dobrze, że on poszedł na ławkę, <laughs> także tutaj te opcje mi zostawił wolne. Zobaczmy, pierwszy napastnik w naszej drużynie to będzie, oj, oj, oj. Wezmę sobie Kylianka Mbappe, bo chcę, żeby Ronaldo poleciał w jakiejś innej wersji, a Kylian Mbappe nawet zwykły jest całkiem grywalny. Tutaj weźmiemy sobie JJ-a Okocze, bo grałem sobie tym JJ-em i grało mi się nim naprawdę bardzo przyjemnie. Zobaczmy, trzeci nasz napastnik, zobaczmy, kto tutaj będzie. Matko Boska, tragedia. Pierwszy środkowy pomocnik, zobaczmy, mamy Sergi Roberto, okej, Sawa, nie grałem w sumie chyba z Sawą w tej Fifie, także wytestujemy sobie ją. Drugi wybór, oj, tak. No wydaje mi się, że tutaj postawimy sobie na Seedorfa chyba, no Seedorf wlatuje do składu, co ja się zastanawiam, Pellegrini kosztuje 20 tysięcy, zobaczmy. Trzecim wyborem będzie, niech będzie Pedri, bo całkiem fajnie wygląda ta karta, Pedrim też nie grałem, tam Kevinem już oczywiście grałem. No prawy obrońca, okej, Zanetti troszeczkę to uratował, czy Zanetti ma pozycję środkowego pomocnika, okej, także po tym jak dostaniemy jakiegoś lepszego prawego obrońcę, to będziemy mogli Zanettiego przesunąć do środka pola. Tu, nie wiem, weźmy sobie Bremera, bo wygląda całkiem spoko. Drugi środkowy obrońca jest tragedia, weźmiemy sobie Martineza pod oczywiście Pedriego. Bramkarzem będzie Samba pod Mbappe, <laughs> nie wiem. Na lewej obronie będziemy mieli Roberto Carlosa 93, okej. No gdybyśmy mieli jeszcze lepszego napastnika, obrońcę i bramkarza, to ten drafcik byłby naprawdę bardzo przyjemny i mógłbym nawet go zagrać. No weźmiemy sobie Reiten na ławeczkę, zobaczymy, czy ta karta w ogóle ma sens. Tutaj myślę, że wybierzemy sobie Diani, bo ten Acuña nie ma środkowego pomocnika, a Diani wygląda fajnie na ławkę.
Zobaczmy kolejny rezerwowy, kto to będzie? No nie no, niech będzie ten Bernardo Silva, no czemu nie? Ale przydałby się to jakiś taki traf z totalnego topu, <laughs> okej. Johan Cruyff 97, ten draft już musimy zagrać, to jest jakby <laughs> Johan 97, nie? Jeden z lepszych napastników obecnie w grze. Niech będzie Bukayo Saka. No tak jak mówię, jeszcze jakiś bramkarz, środkowy obrońca by się przydał, okej? Wayne Rooney, czy ty masz, kolego, SPO? Ty masz SPO, tak no niestety JJ Okocha sobie siądzie na ławeczce, no bo Rooneyem nie grałem, tak? Wytestujemy sobie go. Następnym wyborem będzie Alexia Putellas, oj tak. No wydaje mi się, że Seedorf sobie usiądzie na ławeczce, no i Alexia Putellas sobie będzie tutaj grała. Naprawdę mamy solidny atak i pomoc. Przydałoby się teraz jeszcze wzmocnić środek obrony i bramkarza, bo to wygląda najgorzej jak na razie, okej. Niech będzie ten Lizarazu chyba. Nie wiem, tutaj jakiś środkowy obrońca, ostatnia szansa na środkowego obrońcę jakiegoś dobrego. Będziemy musieli grać z tym Martinezem, no chyba że jeszcze tutaj jakiś bramkarz oj, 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 no to mi się naprawdę nie podoba. No także tak ostatecznie prezentuje się ta jedenastka, myślę, że wyszło całkiem spoko. Oprócz tego bramkarza i środkowego obrońcy, no to jest naprawdę bardzo grywalny draft. Okej, także zobaczmy, co udało się zbudować naszemu przeciwnikowi. Majecki na bramce, no również tutaj Johan Cruyff poleciał, Kylian Mbappe, Bellingham, Fred, Modric. No całkiem spoko wygląda ta ekipa, również ma tam niektóre braki chyba na obronie też widziałem, tak jak u mnie, bardzo podobnie. No ale bardzo jestem ciekaw tej Alesi Putellas, no ta Alexia Putellas, no będzie musiała robić robotę, bo ta karta już, ja pamiętam, jak grałem nią w złotej wersji, to już była niesamowicie mocna, co dopiero w wersji, to jest chyba Tots Moment, tak mi się wydaje. Sawa podaje do Kyliana Mbappe, Kylian Mbappe, złota wersja Kyliana dalej mocna, ale niestety Van de Ven to zablokował. Oj, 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 to musi być bramka, no Johan Cruyff 9-7, no tak naprawdę wjechał sobie w nasze pole karne jak chciał, no nie dziwię się, nie? Okej, zobaczmy, bo Wayne Rooney wychodzi sam na sam, spróbujmy trivelkę, oj tak, tak, Wayne Rooney, mamy remis. Oj, Alexia Putellas odbiera piłkę Johanowi Cruyffowi, spróbujmy na R1 przejechać tutaj sobie tak po prostu, podaje do Kyliana Mbappe, Kylian wchodzi w to pole karne, uderzenie Kylian Mbappe, złota wersja, mamy 2-1, ale co zrobiła tutaj Alexia Putellas, to jest coś wspaniałego, no naprawdę, jeżeli ktoś ma tą Alesię Putellas, to naprawdę zazdroszczę. I Martinez wślizgiem w Johana Cruyffa. Oj, no tym razem, no Johan Cruyff będzie troszeczkę szybszy, ale Martinez jak odebrał mu piłkę. Perfidnie, matko boska, przeciwnik chyba w szoku jest. Oj, oj, Bremer, dobrze Bremer, nie możemy pozwolić, żeby Johan uderzył na naszą bramkę, bo tak jak wiemy, nasz bramkarz, no nie jest najwyższych lotów. O, Johan Cruyff, jakie wspaniałe podanie do Kyliana Mbappe.
Widzę, że wychodzi tym bramkarzem, także <laughs> po prostu uderzmy finezyjnie 40 metrów. Mamy 3-1, przeciwnik totalnie w rozsypce. Pomimo tego, że strzelił pierwszą bramkę, to tak, że nawet ten Martinez odbiera Cruyffowi piłkę, także no gościu za bardzo się tutaj nie popisuje. Zobaczcie, z jaką łatwością w ogóle ja przechodzę jego pomoc i obronę i strzelam kolejną bramkę na 4-1. Naprawdę, ej, w ogóle ta formacja też jest bardzo fajna i myślę, że nawet mógłbym grać taką formacją. Zobaczmy, czy Johan Cruyff to wykończy, nie wykończy, bo Bremer jest niesamowitym środkowym obrońcą. Oj, brat Bellinghama, no potężne uderzenie na Samba. Ale zobaczmy teraz Kylian Mbappe po krótkim słupku, no nie tak chciałem to uderzyć, no i polski golkiper no pewnie to łapie. Oj, ale <laughs> głupi błąd w obronie, no odebrałem tym Carlosem, ale Fred był lepszy. Już tak zacząłem wychwalać w ogóle moich wszystkich tutaj piłkarzy, którymi gram, a Johan Cruyff strzela bramkę na remis, no 3 bramki dosłownie chyba w jakieś 10 minut, no to się zaczęło dziać, czy on dał komuś innemu pada, no nie mam pojęcia. Już zacząłem być taki pewny, już zacząłem się w ogóle z nim bawić, chyba że teraz Johan Cruyff, no wspaniałe wykończenie, no. Mamy 5-4, naprawdę szalone spotkanie. No nie, no ten Johan Cruyff jest kurde za mocny, no nic nie mogę na niego poradzić, no. William do Alesi Putellas, Alexia Putellas z prawej nogi, jakie fantastyczne w ogóle wykończenie ma ta karta. Jezu, jak ja bardzo chciałbym mieć tą kartę, może podczas jakichś futis ta Alesia do nas wpadnie, bo to, co ona wyprawia na boisku, to jest po prostu, to jest tak ogromna różnica, co robi Alexia Putellas, że to jest coś wspaniałego, nie? Okej, nie wiem, czy tu w ogóle nie było spalonego, co się tutaj wydarzyło. Johan Cruyff, co to było za uderzenie? Oj, czy Alexia Putellas tak po prostu przebiegnie pół boiska, poda do Johana Cruyffa, który wyjdzie sam na sam. Jeszcze poda do Kyliana Mbappe, który skończy pewnie po krótkim słupku, dokładnie tak. Okej, Rooney z przejęciem, podanie do Mbappe, Mbappe do Cruyffa i Cruyff, jakie wspaniałe wykończenie, 8-5. Patrzmy, Kylian Mbappe do Johana Cruyffa, Johan Cruyff. Obrońcy rywala nie mają nic do powiedzenia, kiedy na napadzie jest taki Johan Cruyff z Kylianem Mbappe, no to jest po prostu totalna destrukcja. Mbappe 10-5. Okej, Roberto Carlos, proszę, niech ten power shot wejdzie, tak jest! Roberto Carlos, jak wspaniale to zrobił. Nie wiem, co ten przeciwnik robi, no nie ma sensu pokazywać wam dalej tego spotkania, po prostu ja sobie jeszcze kilka goli postrzelam, już wam tego nie będę pokazywał, widzimy się na końcówce tego spotkania.
Ta karta jest niesamowita, naprawdę. Dobra, także ostatecznie to spotkanie kończy się z wynikiem 13-6. Naprawdę pani Alexia Putellas robi taką robotę, że to jest coś niesamowitego. Ja się chyba w tej karcie w ogóle zakochałem. Kylian Mbappe z 5 bramkami. Lecimy do kolejnego spotkania w drafcie. Dobra, także zobaczmy skład drugiego rywala. Co udało mu się zbudować? Van Dijk z Jaszynem. Oj, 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 to już będzie na pewno cięższe spotkanie. Naprawdę karty ma solidne. Cruyff, Ribery, Salah, Van Dijk, Jaszyn. Naprawdę solidne karty tutaj są, Matko Boska. Dużo szczęścia miał rywal, no ale my mamy Alexię Putellas, tak? To będzie prawdziwy sprawdzian dla naszej jedenastki. No zobaczmy, bo Kylian Mbappe, tutaj zaczynamy akcję. Wayne Rooney, fantastyczne wykończenie z trivelki. Przeciwnik chyba będzie brał pauzę, żeby wyjść. Okej, tego się naprawdę nie spodziewałem. Myślałem, że on będzie robił pauzę, żeby coś zmienić w taktyce, a tutaj proszę, rage quit. Także myślę, że nie będziemy się zatrzymywać. No lecimy do trzeciego spotkania, potem oczywiście sobie wszystkie te nagrody za granie i wygrywanie w drafcie odbierzemy, w zależności od tego, ile meczów uda nam się wygrać. No już dwa mecze wygrane, także nie jestem zły. Zobaczmy skład trzeciego rywala w dzisiejszym odcinku. Zobaczmy, co udało mu się tutaj zbudować. No zdecydowanie słabszy skład od tego poprzedniego, ale była tam pani Hansen. Oczywiście wiemy, że pani Hansen jest dosyć mocna. Ależ fantastyczne zgranie mają tutaj chłopaki. Pedri chyba obok bramki. Ale to było bardzo bliskie ustrzelenia gola. Nie, no nie, no to jest chyba w ogóle środkowa obrończyni. Jak mi zasadziła. No i Alexia Putellas z odbiorem, błagam cię, Cruyffik, wyjdź tutaj fajnie na wolne pole, wspaniałe podanie. Naprawdę, to było coś niesamowitego. Johan Cruyff, no nie, no ta środkowa obrończyni ma lepsze wykończenie od Johana Cruyffa, no. Ale głupio zachowałem się, no szkoda gadać, no ten bramkarz jest totalnie do dupy, nie? Nie, no gościu, no weź coś obroń, w ogóle jak on się kiepsko ustawia na tej bramce, jakby nie miał w ogóle pojęcia o ustawianiu się, no nie podoba mi się to. <laughs> Martinez, nieudana interwencja, no Samba tego nie broni, no wydaje mi się, że nie ma większego sensu grać dalej tego spotkania w drafcie, bo to jest tylko draft, tak? 4-0, przeciwnik był naprawdę mocny, ja i tak jestem zadowolony z dwóch zwycięstw, ale oczywiście wykonałem 9 obiektywów, bo tam za wygrywanie i granie draftem generalnie mieliśmy jakieś nagrody fajne, także zobaczmy, co udało mi się odblokować. Mam naprawdę przygotowane 10 niesamowitych paczek, są to paczki za jakieś zadanie, za to właśnie granie tym draftem. Tutaj dostałem jeszcze oczywiście jakiś tokenik, przyda się na pewno. Także no zobaczcie, ile tego jest, są naprawdę bardzo dobre paczki. Oczywiście nie będę wam pokazywał wszystkich paczek, te lepsze wam pokażę. Oczywiście, jeżeli trafię coś fajnego, to też wam pokażę, dajcie mi chwilkę. Dobra, tak zostały nam trzy <laughs> najlepsze paczki, 2 razy 83 bez karty, to skipujemy. Naprawdę w tylu paczkach, o, chociaż Sandra Panios, w tylu paczkach nie trafić ani jednej karty niebieskiej, byłoby to naprawdę nieprzyjemne, ale mamy jeszcze dwie paczki, 3 razy 83, zobaczmy, no po raz kolejny złota karta, mamy Anglię. Prawy skrzydłowy to będzie Bukayo Saka, przynajmniej bez duplikatu. No i najlepsza paczka, zobaczmy, czterech piłkarzy o cenie 84, szansa na trafienie karty TOTS. Wydaje mi się, że jest dość wysoka, może pani Alexia Putellas Chyba nawet nie ma jej obecnie do trafienia w paczkach. Mamy Grimaldo, naprawdę to były same karty 84. Niesamowicie emocjonująca paczka, musicie przyznać. Same 84, <laughs> ja pierdzielę. Okej, także tak na zakończenie przygotowałem paczkę 7 piłkarzy o cenie 83 z Serie A i z tej chyba amerykańskiej kobiecej ligi. Zobaczmy, tak jest, mamy kartę to, tylko czy to będzie z Serie A? Okej, Bastoni, Bastoni, Bastoni? To nie będzie Bastoni, kurde, mamy podwójny walkout w ogóle jeszcze, Calafior i to będzie Campbell. To była naprawdę niesamowita paczka, to mógł polecieć Bastoni chyba że za jakąś bańkę, jak mi się wydaje. W środku oczywiście bez karty tots, ten Calafior 97 fizyczności, <laughs> naprawdę solidnie wyglądający środkowy obrońca. Także mam nadzieję, że materiał dzisiejszy wam się podobał, jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję, napiszcie jakiś miły komentarz. Słyszymy się jutro, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.